Jeżeli temat rozeznawania jest dla Ciebie wciąż tajemnicą, jeżeli nadal chodzisz z wieloma pytaniami w Twojej głowie, na które być może od lat nie znalazłeś jeszcze odpowiedzi, to ta rozmowa jest zdecydowanie dla Ciebie. Specjalnie dla Ciebie właśnie zaprosiłam dzisiaj wyjątkowego gościa, Annę Kasperek. Cześć, Ania.
Cześć Kinia. <laughs> I witam wszystkich bardzo serdecznie.
Na pewno wielu, wielu z Was już kojarzy Anię, a dla tych, którzy są tutaj z nami po raz pierwszy, krótko ją przedstawię. Ania jest teologiem, pedagogiem i katechetką. Od wielu lat towarzyszy osobom w procesie rozeznawania. Posiada tą wiedzę teologiczną, która też jest bardzo ważna, jeżeli chcemy świadomie budować relacje z Bogiem. No i też ja po prostu obserwuję na co dzień, że Ania nie jest gołosłowna, za jej słowami zawsze idzie też czyn i rzeczywiście Ania no, ma serce przy sercu Boga i, i wie, co to znaczy budować z Nim bliską relację. Dlatego słuchajcie, no jej obecność tutaj dzisiaj na Wdzięcznym Sercu na pewno nie jest przypadkowa.
Ja się zawsze czegoś nowego o tobie dowiem. <laughs> O sobie.
<laughs> I o sobie.
O sobie i o tobie.
A my właśnie dzisiaj będziemy rozmawiały o temacie rozeznawania, bo jestem z Wami w kontakcie i dostaję od Was naprawdę wiele wiadomości o tym, z jakimi problemami się zmagacie i wiem, że naprawdę wielu z Was wciąż ma w sobie mnóstwo lęku, żeby podjąć decyzję, żeby w ogóle zrobić ten pierwszy krok, że kręcicie się w kółko, że analizujecie, czy dobrze wybrałem kiedyś, czy dobrze będzie, jak zrobię to i tamto. I tak naprawdę ostatnio tak poruszyła mnie jedna wiadomość, gdzie jedna kobieta napisała do mnie, że właściwie boję się, że gdy podejmę tą decyzję, to będę nieszczęśliwa, ale kiedy nic nie robię, sparaliżowana tym lękiem i nie podejmuję tej decyzji, to też jestem nieszczęśliwa. I tak mnie to no, bardzo dotyka, dlatego że widzę, że naprawdę potrzebujemy wiedzy, potrzebujemy narzędzi i potrzebujemy też po prostu o tym rozmawiać i siebie w tym wspierać, bo mam takie poczucie, że wciąż o tym mówi się mało.
Mm. Tak, tak. Też mam takie wrażenie. A temat bardzo ważny, temat bardzo potrzebny, nie? Żeby rozeznać w zgodzie właśnie ze sobą i właśnie z Bogiem. To co?
I właśnie z Bogiem, tak, bo to jest jeszcze właśnie ten ważny pierwiastek, nie?
Tak.
Że my tutaj spotykamy się raczej wśród osób wierzących, nie?
Mhm.
I, i właśnie osoby wierzące, gdzie by się wydawało, że one mają bliską relację z Bogiem, że przecież znają Boga, skoro są wierzące, no to wiedzą, co robić, no są w kontakcie z Bogiem, a jednak się okazuje, że tyle pytań mamy, nie?
Mhm.
I wciąż tyle nie wiemy.
Mm. Tak, ale to dobrze. Jak są pytania, to dobrze.
Ale to dobrze.
<laughs>
Najważniejsze, żeby mieć odwagę i je zadawać.
Zadawać pytania i szukać odpowiedzi.
Tak.
Jak ja to lubię mówić.
Tak.
Warto zadawać pytania i szukać odpowiedzi, więc dobrze, że jesteście z nami by wspólnie poszukać odpowiedzi na najważniejsze pytania.
Tak, wasze pytania.
Mm.
Dlatego zaczniemy sobie od pierwszego pytania. Dlaczego w ogóle, Ania, rozeznawanie jest takie trudne dla nas wierzących? Skąd to się bierze?
Ja myślę, że dzisiejszy świat, który ciągle biegnie, który my gdzieś wchodzimy w ten wir tego zabiegania, tego robienia, mam wrażenie, że my jako osoby wierzące często zapominamy o tym, jak ważne jest zatrzymać się i dbać tą, o tą taką dyscyplinę duchową w kontekście naszej relacji z Bogiem. A mam tu taką na myśli konkretną rzecz, żeby dbać o codzienną, o codzienny czas, by spędzić go tylko z Bogiem i z nikim innym, nie? A my tutaj za chwilę mamy jakieś powiadomienia, ktoś do nas dzwoni, ktoś do nas pisze i my w ogóle jakby jesteśmy y, ciągle w akcji.
Mhm.
A my potrzebujemy usiąść, nie? Usiąść, posłuchać, zatrzymać się i skupić się na nim, nie? Nie skupić się na tym, co ja mogę zrobić, komu ja mogę pomóc. To też są piękne rzeczy, ale właśnie znaleźć taki moment w ciągu dnia, kiedy ja chcę ym, usłyszeć głos Ducha Świętego. I to jest, myślę, też ciekawy temat. Czy my w ogóle umiemy słuchać Boga? Czy ktoś nas tego uczył, nie?
Mhm.
Mi się przypomina y, tutaj taka historia, kiedy poszłam na spotkanie wspólnoty modlitewnej, gdzie, słuchajcie, nic się nie działo poza modlitwą uwielbienia. Dla niewtajemniczonych powiem, że modlitwa uwielbienia po prostu polega na y, skupieniu się na Bogu, nie prosząc Go o nic, nie dziękując za nic, po prostu skupiamy się na Nim dla Niego samego. Y, mówimy, jak jest, ogłaszamy to y, w tej modlitwie, na tej modlitwie i na koniec lider, y, właśnie na koniec spotkania lider zadał nam takie pytanie i zaprosił nas do tego, żebyśmy posłuchali teraz w ciszy Ducha Świętego.
Mhm.
I dla mnie, osoby chyba wtedy w trakcie studiów teologicznych albo po, to była dosyć taka nowość.
Mhm.
To jest ciekawe, ile człowiek gdzieś tam przeszedł w wierze, a dalej to wzbudza taki znak zapytania w głowie, jak słuchać Ducha Świętego, nie? I wtedy my się uczyliśmy to robić.
Tak. Tak, bo my jesteśmy często zanurzeni w jakichś formułkach, które powtarzamy, prowadzimy monologi na modlitwie. No i właśnie, nie? I teraz jak tego głosu Boga słuchać? Ja też widzę w ogóle, jak pracuję coachingowo z osobami wierzącymi, jak ważne jest to po prostu, jak ja im dmucham skrzydła i mówię im, że dasz radę, że ty możesz w ogóle rozeznawać, nie?
Mm. Mhm.
Bo my po prostu gdzieś tak się zamknęliśmy już w takich swoich schematach modlitewnych i w takim przekonaniu, że no nie stać mnie na więcej, że po prostu tak musi być, że no po prostu często w ogóle nie wierzymy, że jak to ja, to, to ja mogę rozeznawać, to ja mogę słyszeć głos Boga, nie?
Mhm.
To jest...
No właśnie, i co jest też ciekawe, ja mam taką obserwację na adoracji, nie? Lubię sobie tak pójść na adorację, mam blisko domu i tam zazwyczaj no, są osoby dużo starsze ode mnie. I co robią te osoby? Oczywiście ja nie neguję tego sposobu modlitwy, bo one przez wiele lat wzrastały w takiej wierze, ale one często przez cały czas mówią, nie? I mnie to tak bardzo...
Mhm. Usta się ruszają, to z daleka widać, że usta są w ruchu.
Tak, usta się... Albo w ten sposób, albo słyszysz, nie? Bo jak starsza osoba się modli głośno, no to słyszysz.
Mhm. To też słychać.
Nie mówię, że nie mamy mówić do Boga, ale chodzi mi o to, że po prostu, czy dajemy Bogu przestrzeń, żeby On do nas mówił, nie? Przez jakieś myśli, które przychodzą.
Mhm.
To warto też wiedzieć, w jaki sposób w ogóle Bóg mówi, nie?
Mhm.
Przez jakie myśli. Trzeba pamiętać, że zawsze Bóg przychodzi z takimi myślami, które są pełne miłości, pokoju, budują nas, wzmacniają, nie?
Mhm. No właśnie.
Ciekawy temat.
To jest ciekawy temat i myślę sobie, że w kursie, który przygotowujemy dla Was, będzie właśnie ta okazja, żebyś się zatrzymał. To na pewno.
Tak, tak.
To, co tutaj mówisz, żeby ten czas wygospodarować, no to ten kurs będzie okazją, żeby ten czas właśnie znaleźć, więc to jest fajne.
Tak, i już zazdroszczę tym osobom, które wezmą w nim udział, nie? Naprawdę.
Myślę, że to będzie fascynująca przygoda, no,
Mhm. Tak, żeby wejść właśnie w głąb siebie, ale w relacji z Bogiem.
w relacji z Bogiem.
No, to jest mega fajne.
Powiedz, Ania, czy jest coś takiego jak idealny plan na nasze życie? Czy rzeczywiście jest tak, że musimy odkryć tą wolę Boga, taką, wiesz, jedną, jedyną drogę? To pytanie, mam wrażenie, wraca do nas jak bumerang. Jakbyśmy cały czas nie, nie znaleźli jeszcze odpowiedzi, bo, bo wciąż spotykam się z ludźmi, którzy nie wiedzą, po prostu nie wiedzą, jak to jest, albo rzeczywiście szukają tej idealnej jednej ścieżki.
Mhm. No, tu w ogóle jak tak zadajesz mi to pytanie, to od razu wysnuwa się taki temat, na pierwszy plan, temat wolności. Myślę, że to jest znowu związane z tym, w jaki sposób Pan Bóg funkcjonuje i w jaki sposób do nas mówi, ponieważ ja mam takie doświadczenie, że jeżeli Pan Bóg y, zaprasza nas do czegoś, to On właśnie zaprasza, a nie, że mnie do czegoś zmusza, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I tutaj może też przytoczę taką konkretną historię y, związaną z moim życiem, gdzie miałam spotkanie z jedną osobą, która mi bardzo dobrze życzy, ale w trakcie spotkania zaczęła bardzo mocno przekazywać mi y, praktycznie niczym objawienie, co jej zdaniem ja powinnam w życiu robić, jakie kroki poczynić i w ogóle jak mam żyć, nie?
Mhm.
I powiem szczerze, osoba po teologii, osoba wierząca i mająca relację z Bogiem, ja się zaczęłam zastanawiać, czy to Bóg nie mówi przez nią.
I idę na adorację i mówię, kurczę, ale czy to Bóg do mnie mówi, czy nie? I, i sobie tak zaczęłam to analizować i Bogu oddawać i miałam takie właśnie światło w tym momencie, to, to o czym do was mówię, to z czym się z wami dzielę, że jeżeli to by był Pan Bóg, mówił przez tą osobę, to On by mnie zapraszał, a nie nakazywał cokolwiek, nie zmuszał do niczego, nie? Więc ja zawsze lubię mówić, że Bóg jest kibicem twoim, jest Bóg kibicem moim, mojego życia. I nawet jeżeli będziemy, podejmiemy taką decyzję w zgodzie ze sobą, z Bogiem, że no po prostu jakąś życiową i potem stwierdzimy, że no, że no może to nie była dobra decyzja, to Pan Bóg znajdzie kolejne sposoby, jak to zrobić, żebyśmy byli szczęśliwi. Nie? Bo na tym mu zależy, więc trzeba sobie jasno powiedzieć, Bóg jest po twojej stronie i On będzie po twojej stronie, nawet jak ty się pomylisz.
Mhm. Mhm.
Nie?
Mówisz tu ba- o bardzo ważnej rzeczy. Też widzę y, taką trudność właśnie osób, z którymi pracuję, żeby dać sobie prawo do błędu. Bo y, w tym takim myśleniu, że jest jedna idealna droga dla nas, jest po prostu masa perfekcjonizmu, takiego po prostu podejścia, że no muszę znaleźć tą drogę, no bo inaczej to po prostu, nie wiem, świat się zawali, nie?
Mm.
I będę nieszczęśliwy, czyli po prostu dwie drogi, nie?
No.
I tak jak słuchałam Ciebie, to myślę, przecież naprawdę Pan Bóg jest nieograniczony, nie? I, i naprawdę Bóg by się ograniczał tylko do dwóch scenariuszów i, i, i nie ma innej drogi, nie? I przecież Bóg po prostu potrafi tak poprowadzić, tak wyprowadzić, tak czasami przenieść z różnych sytuacji w sytuację, nie?
Mhm.
I to jest niesamowite, ale rzeczywiście ja to bardzo widzę. Wielu z nas ma lęk przed podjęciem złej decyzji właśnie dlatego, że nie wyobrażamy sobie opcji, że moglibyśmy się pomylić. Po prostu unikamy tego jak ognia, nie? I, i myślę, że to jest kolejny taki bardzo ważny obszar do pracy, żeby sobie to prawo, to prawo udzielić, bo no, to wymaga pracy, to, to tak sobie łatwo nie odejdzie. Masa przeróżnych przekonań i trudnych emocji za tym stoi i, i potrzebujemy po prostu nad tym pracować, nie?
Tak, tak.
No. No dobra. Jakie są najczęstsze takie błędy w myśleniu o decyzjach, jeżeli już jesteśmy przy tym temacie? Co takiego widzisz, że na pewno, no niestety uwierzyliśmy w kłamstwo, które nam nie służy?
Mhm. No, powiem szczerze, że jak tak y, się przysłuchuję temu pytaniu, to wydaje mi się, że my nie zgłębiamy w ogóle tematu rozeznawania jako osoby wierzące.
Mhm.
W sensie, ja dopiero pierwszy raz usłyszałam o tym, o tym, że mogę rozeznawać na rekolekcjach w milczeniu, rekolekcjach ignacjańskich, gdzie właśnie tam y, jezuici uczą zasad rozeznawania duchowego. Więc my po prostu czasami nie wiemy nawet, nie mamy wiedzy, że Decyzja pewna, którą chcemy podjąć już z góry jest, ym, można powiedzieć, ym, zapis- spisana na stratę, jak to się mówi czasami. Na przykład taka podstawowa rzecz, jeżeli masz decyzję do podjęcia, która wiesz, że y, już podjąłeś jakąś decyzję, która prowadzi cię do jakiegoś zła, no to z automatu wiesz, że to nie idź w to. To nie jest dobra decyzja, żeby coś, co podejmiesz, prowadziło cię w stronę zła.
Mhm.
To jest taka podstawa.
Notujcie sobie, bo to jest już jedna z bardzo ważnych wskazówek, które możecie stosować sobie na co dzień.
Tak. Druga rzecz, mamy takie, taki czas, możemy przeżywać strapienia lub pocieszenia duchowego. Pocieszenie duchowe, kiedy bardziej chcemy, właśnie bardziej chce nam się modlić, bardziej chce nam się działać dla Pana Boga, z Panem Bogiem. Mamy taką chęć do rozwijania się w życiu duchowym, a na przykład czas strapienia to właśnie mamy taką posuchę, nie chce nam się modlić, nie czujemy takiej werwy i w ogóle chęci do tego wszystkiego. I ważną zasadą jest na przykład to, żeby w takim czasie strapienia duchowego nie podejmować decyzji, tylko trzymać się tej decyzji, którą podjąłem, podjęłam wcześniej, nie?
Mhm.
Ale kto o tym wie? Mało kto o tym wie.
Kto o tym wie?
<laughs>
No właśnie, tak sobie pomyślałam, że więcej takich bardzo praktycznych wskazówek właśnie zdradzasz w kursie Dobra Decyzja, gdzie po prostu e, wydaje nam się czasami, że a ktoś tak powiedział, a ktoś tak zrobił, jakby to była jakaś loteria, ale nie, no po prostu to nie jest loteria, to nie jest też magia, to nie jest to, że po prostu ktoś e, święty ma dostęp do Boga, no po prostu to są konkretne wskazówki, których my też potrzebujemy się trzymać na modlitwie, nie?
No. Tak jest, dokładnie. To jest konkre- kolejne kłamstwo mi się przypomniało. Tak sobie myślę i warto ten temat zaznaczyć, ponieważ ogólnie rozeznawanie kojarzy się z rozeznawaniem powołania.
Mhm.
I tutaj znowu jest ciekawy temat, powołanie.
Mhm.
Tylko życie zakonne i, i kapłaństwo, bo innego przecież nie ma. No i to jest kolejna rzecz, ponieważ jest oczywiście powołanie do samotności, do małżeństwa, do życia konsekrowanego.
Mhm.
Jest to bardzo szerokie, więc tu już mamy taki schemacik i jakby jesteśmy włożeni w rameczkę, że tylko osoba, która gdzieś tam rozeznaje życie zakonne czy kapłaństwo, to ona wtedy rozeznaje, reszta nie. No nie?
Racja, racja. I myślę, że może nawet jest takie przekonanie, że przez to to powołanie zakonne na przykład jest bardziej święte niż inne i lepsze przez to, nie?
Dokładnie, dokładnie. I te osoby mogą słyszeć głos Boga i w ogóle, i pytać, tak.
I teraz jak ja mogę pytać Boga tak? Tak, jak ja mogę pytać Boga o to, czy wyjść za tego, czy za tego mężczyznę?
No, właśnie to się z tym wiąże.
No przecież to nie jest tak ważne, jak na przykład zostanie księdzem czy siostrą zakonną, nie?
Tak. Dokładnie. I właśnie to miałam ym, na myśli, bo ja uczę religii i czasem ludzie do mnie podchodzą, y, prosząc na przykład o modlitwę, nie, bo ty masz jakieś wtyki z Panem Bogiem. A ja mówię, słuchaj, ja mam te same kontakty takie, jakie ty masz, nie?
Mhm.
Nic więcej, nic mniej. Bo to każdy z nas może mieć relację z Bogiem i każdy z nas może się modlić i ta modlitwa jest cenna i ważna, ponieważ każdy z nas dla Boga jest ważny, nie? Więc temat y, bardzo ciekawy.
No i tak samo ja na przykład też właśnie widzę, że my w ogóle oddzielamy te nasze pragnienia od pragnień Boga, nie?
Mhm.
Czyli po prostu jakby to były dwie osobne rzeczywistości, czyli albo teraz pytam Boga, z czego On chce na moje życie i to jest po prostu Coś, co najprawdopodobniej jest niefajne, jakieś takie, wiesz, mi obce, albo właśnie są moje pragnienia. No ale skoro ja czuję pragnienie, coś mi się podoba, no to pewnie już się Panu Bogu nie podoba, nie? To pewnie jest coś złego, to pewnie On ma jakąś swoją kontrę i na pewno to odrzuci, nie?
Mm.
I to też myślę, że jest bardzo ważne i w ogóle to jest ogromny mm, atut naszego kursu, nie? Sobie myślę, że po prostu połączyłyśmy siły i prowadzimy Was w tym procesie podjęcia dobrej decyzji właśnie od strony zarówno teologicznej, jak coachingowej, gdzie możemy spojrzeć w głąb siebie jako na całość, nie?
Tak, ja kocham.
I nie ma czegoś takiego już po prostu, że teraz y, ty rozeznajesz albo pragnienia Boga wobec ciebie, albo swoje pragnienia i to oddzielasz, tylko po prostu to jest jedno i to samo, nie? I ostatecznie gdzieś bardzo nam na tym zależy, żeby efekt końcowy, jaki osiągniesz przechodząc ten kurs, to właśnie było to, żeby ci się to ujednoliciło, żebyś zobaczył, że te najgłębsze pragnienia twojego serca są wasze wspólne, nie?
Mm.
I to jest po prostu dla mnie coś niesamowitego. Ja już nieraz tego doświadczałam z klientami na coachingu chrześcijańskim, że nam się to wszystko tak pięknie łączyło i po prostu moim marzeniem jest, żeby teraz kolejne setki, tysiące po prostu ludzi, którzy przejdą ten kurs, żeby też mogli tego doświadczyć, nie? Żeby to nie było zarezerwowane tylko dla osób, które nie wiem co właściwie, nie?
Mm.
Tylko żebyśmy my ogólnie, y, jako wszyscy ludzie wierzący mieli tą świadomość, mieli tą wiedzę y, i doświadczyli tego, że możemy mieć wspólne marzenia z Bogiem, nie?
Mm. No właśnie, ale do tego, tak jak mówiłyśmy, i trzeba się zatrzymać i poznać siebie i być w kontakcie z Bogiem. No, samo się nie zrobi, że tak powiem.
Samo się nie zrobi, samo się nie zrobi.
<laughs>
Ale myślę, że dobrą wiadomością jest to, że naprawdę już niedługo, bo w sierpniu e, będziesz mógł skorzystać e, z kursu, gdzie właśnie będziesz mógł tą pracę włożyć, będziesz mógł poznać te narzędzia, będziesz mógł zdobyć tą wiedzę e, i właśnie spotkać się zarówno z samym sobą, jak i z Bogiem e, i naprawdę podjąć, wierzymy, dobre decyzje.
Mm.
Z lekkością, bez stresu, e, bez takiego lęku, a co jeżeli źle wybiorę.
Dokładnie.
Właśnie w wolności, właśnie w lekkości, w takim, to jest myślę mega ważne, nie? W takim po prostu spokoju, że, że Bóg jest po mojej stronie i, i razem po prostu znajdziemy to, to, czego szukamy, nie?
Tak. Tak, tak, tak. Dokładnie. I bardzo się cieszymy, że będziemy mogły Ci towarzyszyć w tej drodze.
No. Tak, tak. Ostatnie przygotowania trwają, a Ty już teraz możesz zapisać się na wyjątkową listę oczekujących na kurs. Kliknij w link w opisie tego filmu. Dzięki temu Otrzymasz ten kurs jako pierwszy, po prostu w prapremierze, jeszcze przed wszystkimi, więc już jako pierwszy będziesz mógł zacząć go przerabiać, no i po prostu też będziesz miał najniższą możliwą cenę, więc też w ten sposób chcemy Tobie ułatwić, umożliwić to, żebyś po prostu skorzystał i podjął dobre decyzje w zgodzie ze sobą i Bogiem.
Hmm. Dokładnie. Tego sobie i Tobie życzymy.
Dokładnie, bo też jesteśmy cały czas w tym procesie rozeznawania. Daj znać w komentarzu, co myślisz o tym, co przed chwilą mówiłyśmy, jakie tematy poruszyłyśmy, na jakim etapie Ty w rozeznawaniu jesteś, jakie problemy obecnie Ty najbardziej odczuwasz. No i obowiązkowo łapka w górę, jeżeli podobał Ci się ten film. Zasubskrybuj ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś i kliknij dzwoneczek, dlatego że spotkamy się tutaj co tydzień w piątek i dzięki temu nie przegapisz żadnego odcinka.
Dokładnie. A ja nieśmiało zapraszam na swoje media społecznościowe w Bożej Obecności.